Coś pięknego.
Szukałem beczuni ogólnie.
Nienawidzę was.
Wybacz.
Zamierzam chodzić po mapie tak długo, póki nie będę czysty od beczek.
Mhm.
Wow!
<laughs>
Za co?
Za beczkę!
Za beczkę!
Co to jest?
Wszystkie beczki są złe.
Tytons, nie! Ja mam 11 HP, sam sobie rozwaliłem, proszę nie zabijajcie mnie, proszę ochrońcie mnie. Nie, no Tytons. Weź. Tytons. Tytons. Tytons.
Ej, no Jezus, kurcz, teraz na serio nie zabijaj bez powodu, bo to jest bez sensu.
Tytons. Sam sobie beczkę rozwaliłem, nie zabijajcie mnie, proszę.
Naważyłeś piwa? To teraz je pij!
Ale nie! O, gdzie czaję wszystko.
Dobra, lecimy w... O.
Tak. <laughs>
Co się dzieje?
Ja idę stąd. <laughs>
Ej!
Co chciałeś mnie wysadzić?
Ej, zobacz, patrz, patrz! Ej, wycisz się, Kaiczii na Discordzie.
A co?
Zobaczcie. No zobacz, ej.
Ja nie wiem, o co wam. No ale wiecie co, no takie rzeczy na ścianach rzucać. Teraz będę musiał cenzurę robić.
Sandwichowi. Powiedz to sandwichowi, bo to on rzuca.
No to jest film ten, to jest film family friendly. Kurde już.
To jest chrześcijański serwer.
Właśnie! Wywalamy grzeszących.
Mam coś ogólnie na nosie. Pryszcz? Lub... Ciężko powiedzieć.
Vote kick Mr.
Jakie...
Sandwich za...
Jak...
Okej.
Dlaczego na mnie? Czego na mnie?
Panowie, panowie, stójcie, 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 stójcie mnie.
Czemu ja? Czemu?
Tak.
Powinniśmy wyrzucić sandwicha.
Dlaczego?
To on jest praktycznie impostorem.
Tak! Sabotuje nasze filmy!
Bo kładzie na ścianach zdjęcia sabotażowe, filmy,
Nie... Słuchaj, słuchajcie, to jest...
Gdzie on jest? Jak
Sabotaż!
anime dziewczynkami.
Nie!
Sabotuje nasze filmy family friendly! Zabijać go!
Nie!
No! Zasabotował nasze filmy.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja od razu jestem, powiem... O nie, chodzi?
Tak?
Chodź tutaj.
Nie. Wiem, co jest w tym pokoju.
Powiecie pewnie, na czym ta zbrodnia będzie polegać, tak?
Ja wiem.
A ja wam powiem...
No i będę musiał cenzurować. O! Czekajcie, czekajcie.
Jeszcze raz trzeba.
Nie!
A!
User joined your channel.
A, nie! Proszę! No, nie!
<laughs>
A! Tortury! A! A!
Papa Kaiczii!
Ja nie chcę! Błagam! Mam 10 HP! Zdejmijcie ze mnie, to umieram, nie!
Jak się... O.
Jezu Chryste.
On miał tą broń.
Tak, strzelił z niej.
O nie! Jakim cudem wy przeżyliście?
Nie strzeliło. O.
Jak to nie strzeliło?
Jaka szkoda, panie Skurcz, jaka szkoda.
Rozstrzelamy. Ej, złomujmy go, złomujmy go, złomujmy go, złomujmy go, łamujemy.
Poczekajcie! Nie!
<laughs>
No kurde.
Za późno.
Zastrzelił nas.
O.
To nie. Każdy...
Fajnie.
Jezu Chryste, co to było?
Mam nadzieję, Sandwich, że już znasz swoją lekcję.
No. Jestem! Wyeliminować go!
<laughs>
Ja nie wiem.
Czy on...
No, macie taką fajną cenzurkę.
Dobra!
Ojeju.
Dzięki! Uratowałeś nam życie.
Naprawdę takie złe rzeczy wstawiać na ściany w tych czasach.
Nie, sorry, uratowałeś nam filmy. Uratowałeś nasz...
O.
TriPi.
Tak.
Mamy pewien problem.
Okej.
Rozwikłaj ten problem.
Matematyczno-logiczny tak zwany.
Jest Jackal i pomoc.
Halo, TriPi matematyka!
O ty kurde! O ty kurde! Idziesz zaraz do łaźni zabójstwa! Idziesz, prowadzimy cię! Idziesz! Tam, żeby cię zabito! O ty chciałeś dokonać złego czynu, jakim jest zabójstwo nas! Oj nie, byczku! Oj nie, byczku!
Uratowałem. Stój!
Dobrze, uratowałeś mnie.
Stój! Stój!
Stój, uratowany! Ja uratowałem też. Ja pomogłem Skurczowi.
Uratowałem cię.
Ja pomogłem Skurczowi. Ogólnie.
Wow!
Teraz Skurcz.
Dobra, dobra, dobra.
Kanapka!
No ja tak trochę nie żyję.
O wow!
Nienawidzę was.
Takiego masterminda to jeszcze w ogóle nie widziałem.
Nienawidzę was. Mój shotgun.
To jest. On zabił xFelta!
Nie, właśnie nie zabiłem, to jest najlepsze.
Zabiłeś xFelta!
Wiesz, co jest najlepsze? Że on wlazł do tego pokoju.
<laughs> O Jezus.
Zabił xFelta!
Nie zabiłem, to Dławek zabił.
Pokaż! Pokaż mi, co sprayujesz tam ciekawego.
Nie, nie rób tego, bo zginiesz!
Pokaż mi.
Krzyżyk.
Zginiesz!
Pokaż mi. Chcę zobaczyć.
Działa.
Nie, ja nie chcę tego.
Zobacz.
Nie rób tego!
No.
Nie rób tego!
Rok, nie przekręć guzika na
Pokaż.
Nie, nie psuj naszych filmów z Family
czole!
Pokaż.
Friendly na nie dla dorosłych!
Rok!
Nie sabotuj naszych filmów, bo umrzesz.
Ej, wy jesteście głupi? Weźcie zobaczcie na ścianę jednak.
O nie! Jezu!
O!
Frajerze!
Ja pierdolę. XD.
Idź ode mnie!
Oczywiście będą od razu trafić, żeby nie było.
Ja pierdzielę!
O, witam.
On jest...
Tak, no popsuł mój plan. Popsuł mu plan, no chciałem ciebie załamować jeszcze byłem na to.
O Jezu. O.
Fakt faktem mało skinów jest strasznie. Bo chciałem się przebrać za kogoś innego, ale nie
Sandwich, piękne zdjęcie.
Nie martw się, dodam wszystko.
Dobra, last rundka, no nie? Last rundka.
O.
Sandwich, gdzie ty jesteś?
Jezu Chryste.
To jest impostor!
Siadamy przy stole i teraz cisza. Kto znalazł, kto wezwał emergency meeting?
Ja wezwałem!
Ej, panowie, panowie.
Co to jest?
Co jest? Wizu...
Posłuchajcie, panowie. Ja bym się zabawił w krzesła.
O!
Panowie?
Widzicie krzesła?
Tak!
Panowie?
Tak!
Ja będę mówił i niszczył krzesła.
Chodzimy obok i kto nie usiądzie, ginie.
Nie, czekajcie, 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 ja tylko wam wytłumaczę o co chodzi z tym tutaj, co wyrzuciłem.
Co to?
Odsuń się, Dławek.
O.
Odsuń się, sandwich. Więc tak, to co tutaj jest, to jest wizualizer. Czyli jeśli na przykład teraz MK zabije sandwicha w promieniu tego,
No dawaj. No zabij mnie.
no, zabij, MK zabij tego, zabij sandwicha,
No.
to jeśli teraz zobaczycie, to widzicie,
A!
O!
co i co kto, jak kto stał w momencie śmierci.
<laughs> To jest dobre.
Okej. Ale dobra, gramy w krzesełka, moi drodzy. Dobra?
A to może teraz służyć za emergency meeting.
Nie rozwalaj krzesełek. Dobra. Ej, panowie, panowie, gramy w krzesełka, ale Dławek rozwali jedno krzesełko, więc go zabijamy, bo rozwali
Ale fajne.
Nie!
jedno krzesełko. Jedno.
Jeszcze jedna rundka, bo to była
Zagraliśmy
Tak, ostatnia rundka, tylko w krzesełka chodźcie zagrać. Rozwalcie stoły, rozwalcie stoły.
A ja proponuję się bawić beczkami.
Nie, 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 krzesełka są dobre. I ogólnie jak muzyka gra, to wiecie, musicie, jak skończy grać się muzyka, musicie usiąść na krzesełko.
To będzie beatboxował lub grał.
Ja będę.
Tytons, nie, Tytons, Teraz jestem na krześle, tak?
No.
W tym momencie.
Tak, jesteś na krześle.
Okej, dobra, to rozumiem, dobra, gramy, dawajcie.
To się liczy. Tum, turum, tum, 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 tum. No.
Chodzić!
No.
Moje miejsce!
Jeszcze są krzesła, jeszcze są krzesła.
Rzucaj!
Jest!
No nie rzucaj, no.
Dobra, nie ma rzucania, nie ma rzucania, są krzesła, dobra.
No.
Nieważne. Teraz jest git, no to lecimy jeszcze raz. Tum, turum, tum, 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 tum,
Znieś jedno krzesło teraz.
Czemu tam skurcz jest?
tum, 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 turum, tum, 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 turum, tum, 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 tum.
Ej, skurcz tam jest, ej!
Ej, no nie stój w miejscu.
No ja byłem poza grą na tej rundzie. Granat rzucił! Granat, Tytons, granat!
Ale to smoke. Ej, ale Felt, ale ty byłeś poza grą, po co byłeś poza grą?
No bo ja skurcza chciałem, bo on był gdzieś tam. Tam jest skurcz, o tam.
To weźmy go dobijmy.
Dobra, gramy dalej.
Dobra, to jeszcze raz, nieważne.
Ja
Dobra.
To jesteście gotowi? Dobra.
Kto zepsuł krzesło?
Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git, teraz będzie.
I kręcimy się dookoła, nie w miejscu.
Tum, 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 tum.
Wracam.
Dobra,
Jestem, ja tu byłem pierwszy.
Jestem.
Dławek i Przemo umarli. Wysuńcie się.
Nie!
Tak, nie uciekajcie nawet.
Słucham. No nie zabijaj skurcz, no. Bo gramy w krzesełka, ty z nami...
Dobra. Skurcz jeszcze.
Bo gramy w krzesełka.
Panie, w krzesełka gramy. W krzesełka gramy. W krzesełka gramy.
Kurcz, chodź.
Nie rozumiesz naszego toku rozumowania. My gramy w krzesełka i nie interesuje.
Krzesełka.
Kurcz, chodź na krzesełka.
O mój Boże, poczekaj chwilę.
God damn it.
Dobra, chodźcie, gramy dalej ogólnie.
Dobra.
Gramy dalej, wróciłem ogólnie. No to lecimy. Tum, turum, tum, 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 turum, tum, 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 turum, tum,
Sandwich, zwalaj
Sorry, internet mi wyrąbało.
tum, tum, turum, tum,
Tum, tum, tum, tum, tum. Tum, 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 tum.
Tum.
Jest, pierwszy tu byłem.
Biedny.
Ale za dużo krzeseł było.
Jednak krzeseł dużo.
Ale przecież krzesło.
Ale byłeś
Nie byłeś ostatni.
Ej! Dławek miał, ej, a Dławek miał nie żyć przecież.
A dostał w dupszota, niech zostanie na razie.
Krzesło było.
Z kolejnym ogólnie, no przepraszam.
Typ, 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 typ.
A, jedno krzesło trzeba zniszczyć. Czekajcie chwilę, mamy obserwatora O, dobra. Tum, turum, tum, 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 tum,
Tum, tum, Tym, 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 tym.
Tum, trum, tom, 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 trum, tom, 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 trum, tom, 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 trum, tom, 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 tom.
Tym, tym.
Ej, no to jest oszust! Oszust! Jesteś oszustem, drugi.
Nie!
To oszustwo, dlaczego mnie wytańczysz?
Chodź, Tripi, ty wbiłeś pierwszy.
Jesteś oszust, nie mogę nawet normalnie w krzesełka grać.
Dajcie mi go wyeliminować.
Możesz go zabić ogólnie. I to taki mas.
Fajnie.
Jak to się... Oj, sorry. Chciałem tego wyrzucić, dobra.
Zapamiętam to sobie.
Runda finałowa.
Dobra.
Jesteście gotowi?
Mhm.
Teraz będzie muzyka
Oczywiście.
Ja co oszuści.
ekstremalna. Będzie bardzo ekstremalna muzyka. Niektórzy mogą przy samej muzyce nawet odpaść.
Dobra, szefuncio, zaczynaj.
Lo, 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 lo.
Ja już odpadam.
La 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 la. Edławek tutaj sobie basuje. Stópki ludziom.
Kurde, myślałem.
Co za gówno w ogóle.
Nic nie widzę!
<laughs> To samo!
Nic nie widzę! Dobra, trzyma. Kto jeszcze żyje?
Nie wiem.
Żyje. Fed żyje. La na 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 na. Ale masz klapsa blisko. Ale jesteś ciężki, żeby coś. Siema, Fed. Dobra, Tripi, nie strzelaj.
Czemu?
Sojusz?
No nie!
Zabij go.
Dobra, teraz ostatecznie.
To było smutne.
Teraz bez krzesełek.
Dobra, to tyle chyba, nie?
Czekajcie. Tak, tyle. Mam nadzieję, że ogólnie filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka w ogóle.
Jak wam się podoba.
Ła, to nie bijcie,
Widzimy się w następnych odcineczkach.
Mordo.
Dokładnie, to chciał powiedzieć.